Cześć, witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym materiale, zgodnie z najnowszymi zapowiedziami, przyjrzymy się najnowszemu S D K F Z dwieście pięćdziesiąt jeden Ausf A od Cobi. Serdecznie zapraszam do oglądania. Zgodnie z moimi wcześniejszymi zapowiedziami, dzisiaj na stole recenzyjnym ląduje najnowszy S D K F Z dwieście pięćdziesiąt jeden od Cobi. Nie wspomniałem tego we wstępie, ale zakupiłem go sobie w wersji limitowanej i w takiej wersji też go dla Was zrecenzuję. Zaczniemy klasycznie od instrukcji. Instrukcji nie będę chciał poświęcać zbyt dużo uwagi, bo nie jest to jakiś tutaj bardzo istotny element co do oględzin. Natomiast no, warto wspomnieć, że konstrukcja sama no, znacznie odbiega od tych poprzednich S D K F Z-ów. Co prawda no, nie porównam go jedynie do Stumela, ponieważ Stumela niestety nie posiadam. Natomiast wszystkie poprzednie S D K F Z-y mam w swojej kolekcji. No i tutaj mogę stwierdzić bez, bez żadnego tutaj, bez wątpienia, że ten model buduje się zupełnie inaczej. Jest masa nowych elementów. Tutaj właśnie teraz wertuję dla Was instrukcję w poszukiwaniu jednego z tych nowych elementów, który bardzo mi się rzucił w oczy. Nie wiem, czy go tutaj w tym momencie znajdę. Chyba go nie znajdę. Jest to taka płyteczka wzmacniająca. O, właśnie dokładnie ta. Może ja ją tutaj pokażę. To jest ten element. To jest taka właśnie płyteczka wzmacniająca o podstawie jeden na sześć. To jest bardzo, bardzo przydatny element. Ja czekam na niego między innymi w kolorze zielonym i piaskowym, no ponieważ to umożliwi na przykład wzmacnianie błotników małych czołgów od spodu. Nie będzie trzeba już manewrować tymi kafelkami takimi jeden na dwa czy tam jeden na trzy, tylko można będzie właśnie jedną taką dużą wykorzystać. To jest taki jeden nowy element, który mi się rzucił w oczy. No na pewno też mamy tutaj w nowy sposób zamocowane te, te tylne drzwi dla żołnierzy desantu. No nie do końca mi się to podoba, ponieważ tam w tych drzwiach zostaje taka mała przerwa dość brzydka pomiędzy nimi, ale to temu się przyjrzymy już na modelu. Dodatkowo, jeżeli chodzi o samą instrukcję, jeżeli już przy niej jesteśmy, to chciałbym wspomnieć o dość jednym, jednym dość istotnym problemie, który ostatnio dość często mi się zdarza, dość niepokojąco często, a mianowicie tym, że po raz kolejny, słuchajcie, brakowało mi w zestawie elementu. To już jest, słuchajcie, któryś z kolei raz, że brakuje mi klocka w zestawie. No jest to z tego, co słyszałem ostatnio, z tego, co zdołałem zaobserwować, no jest to dość, słuchajcie, ostatnio powszechny problem i ja apeluję do Cobi, żeby, żebyście się po prostu, drogie Cobi, przyjrzyli się, przyjrzeli się temu problemowi. No bo, no bo słuchajcie, tak nie może być, że, że tych elementów tak nagminnie brakuje w tych zestawach. Ja na ostatnie swoje dziesięć zestawów w ciągu dwóch miesięcy, które kupiłem, no to słuchajcie, w czterech zestawach brakowało mi klocka, w tym w trzypaku. Więc no co już jest dla mnie jakby po prostu no nie do zaakceptowania, tak? Wiadomo, że, że nie, nie jest jakimś tam wielkim wyczynem, żeby sobie ten klocek tam domówić. Na, na stronie Cobi jest bardzo dobry Formularz reklamacyjny, tam wszystko możemy bez problemu załatwić, no ale wiecie, o co mi chodzi, tak? Nie jest to jakby dobre, nie robi to po prostu dobrej renomy firmie, że, że po prostu nagminnie w zestawach brakuje klocków. Dobrze, wracamy do modelu, taka drobna dygresja. Oczywiście na końcu mamy instrukcji, mamy spis wszystkich elementów. Ja tutaj go pokażę dokładnie, żeby ktoś mógł sobie ewentualnie zrobić zrzut ekranu. Tak to wszystko się prezentuje. Oczywiście z tyłu karta do gry bitewnej, a z tyłu tutaj mamy reklamy innych zestawów. Dalej przechodzimy do kolejnego elementu dodatkowego, który tutaj dostajemy, czyli do certyfikatu. Certyfikatowi już się tam przyglądaliśmy dokładnie w Shermanie Jumbo i w Blitzie, dlatego tutaj nie będę mu jakiejś dużej uwagi poświęcał. No, standardowy certyfikat, tutaj mam, akurat jak chodzi o numer, to tutaj mam już troszkę niższy niż w przypadku mojego Blitza na przykład. Tutaj mam sześćset dwadzieścia dziewięć numerek, ale ja go kupowałem już, chyba go jakiś miesiąc temu kupiłem, może nawet więcej, gdzieś mniej więcej tam w połowie sierpnia go sobie zamówiłem. Dobrze, teraz przejdziemy sobie do omawiania kolejnych elementów dodatkowych. Kolejnym elementem dodatkowym jest przede wszystkim plakietka. Mamy tutaj taką klasyczną już dla edycji limitowanych czarną, jak Cobi nam tutaj wyraźnie zaznacza, grawerowaną laserowo plakietkę. No, zwykła plakietka, jak plakietka z podpisem. Troszkę fajniejsza designowo, aczkolwiek no nie jest tam, to tam jakiś super niewiarygodnie fantastyczny element. Mamy oczywiście podpis S D K F Z dwieście pięćdziesiąt jeden przez jeden Ausf A oraz numerek naszego konkretnego egzemplarza. Dalej przechodzimy do dodatków, które tutaj dostajemy. Zacznijmy może od takich elementów otoczenia, które tutaj otrzymujemy w tym zestawie. Pierwszym z nich jest taki bardzo ciekawy dodatek, który wcześniej nie występował. Jest to taki, słuchajcie, płot, taki płot, może taki zasiek z drutów kolczastych. Same druty oczywiście są stare, tutaj nie ma żadnych rewolucji, aczkolwiek nowe są przede wszystkim ich połączenia. Te połączenia są, słuchajcie, zrobione w bardzo ciekawy sposób. Tutaj jest wykorzystywany ten taki y, mały wałek o tej takiej standardowej, bym powiedział, średnicy, y, karabin maszynowy, ten taki od samolotu tutaj właśnie na górze. I słuchajcie, tutaj u podstawy jest wykorzystany nowy element, y, który został zaprojektowany z myślą o Bulldogu, y, o Bulldogu M czterdzieści jeden y, amerykańskim z serii Wietnam. I to jest, słuchajcie, hamulec wylotowy od armaty Bulldoga. Tutaj w dość taki ciekawy, kreatywny sposób wykorzystany jako podstawa właśnie tych takich łączników między tymi drutami. No, dość ciekawy dodatek, nie powiem, że nie. Tutaj mamy, dostajemy trzy druty i możemy tutaj sobie jeszcze podczepić kolejne dwa. Naprawdę ten dodatek jak najbardziej na plus, ale dostajemy w tym zestawie coś jeszcze lepszego, a mianowicie dodatek w postaci znaku drogowego.
z napisem Feldlazarett. To jest oczywiście po prostu oznaczenie po niemiecku lazaretu lub po prostu szpitala polowego. Drogowskaz zbudowany w bardzo ciekawy sposób, ponieważ nie jest to zwykły tam jakiś, zwykła jakaś taka płytka po prostu nadrukowana, a sam nadruk jest zrobiony na tej takiej płyteczce wzmacniającej dwa na, dwa na cztery, a sam znak drogowy jest zbudowany, słuchajcie, z drobnych elementów i takich właśnie dodatków ja oczekuję, ale nie w zestawach limitowanych, a w zestawach standardowych. Dokładnie właśnie tego pokroju dodatków ja tam oczekuję. No, no słuchajcie, Cobi niestety w tym momencie prowadzi politykę taką, jaką prowadzi, no i póki co raczej nie mamy co oczekiwać takich elementów w zestawach standardowych, aczkolwiek no mam nadzieję, że jeszcze doczekam czasów, kiedy, kiedy faktycznie takie dodatki będą w zestawach standardowych. No oczywiście mamy tutaj sam drogowskaz i jako takie drobne elementy otoczenia, jakąś tam trawkę, kamień. To oczywiście również na plus. Dalej przyjrzymy się czterem figurkom, które tutaj dostajemy w tym zestawie. Dwie tutaj pierwsze ustawiłem, to są figurki, które otrzymujemy w edycji limitowanej jako dodatek. Pierwszą z tych figurek jest niemiecki feldmarszałek, tak jak on został tam podpisany na stronie Cobi i chyba na pudełku również. Feldmarszałek oczywiście tam w nomenklaturze Cobi jako randomowy feldmarszałek, aczkolwiek pokażę Wam za moment coś jeszcze, a mianowicie kogoś, a mianowicie marszałka Rommla z zestawu z mamutem Rommla z tej serii Afrika Korps. No i słuchajcie, <laughs> tych dwóch panów tutaj jest dość do siebie niepokojąco podobnych. Oczywiście to są jak najbardziej tylko moje domysły, tak? Żeby tutaj nie było, że, że Cobi tutaj pro, pro, propaguje jakieś tutaj niewłaściwe, niewłaściwe treści. No ale no tak na poważnie teraz, no oczywiście każdy z nas dobrze wie, że to jest po prostu feldmarszałek Erwin Rommel, tylko po prostu no tutaj akurat w innym mundurze. No to domyślam się jest już taki jego, jego postać tutaj nawiązuje już do walk w Normandii w czterdziestym czwartym roku, no bo on tutaj został jakby przedstawiony już jako feldmarszałek i to w dodatku w takim mundurze już bardziej takim, powiedzmy sobie szczerze, bardziej takim na europejski klimat działań wojennych. No on właśnie awans na feldmarszałka otrzymał bodajże właśnie w Afryce Północnej, a po przegranej kampanii w Afryce został właśnie przeniesiony do Francji, żeby nadzorował pracę nad rozbudową wału atlantyckiego. Dlatego właśnie tutaj No to są oczywiście moje takie domysły, tak? To, to nie musi tutaj mieć jakby pokrycia w stu procentach z prawdą, aczkolwiek no myślę, że w tych moich domysłach jestem dość tej prawdy bliski. Już schodząc na poziom samej figurki, no to słuchajcie, w przypadku tych dwóch figurek dodatkowych, no to jakby mam tutaj takie drobne zastrzeżenie jakościowe do tych nadruków, zarówno tam na nakryciach głowy, jak i na torsach. Moim zdaniem delikatnie tutaj za dużo tej farby troszkę poszło i te nadruki, zwłaszcza u tego właśnie feldmarszałka, tu się troszkę tak rozmazały te linie takie właśnie tutaj tych fałd munduru, tych kieszeni, tak moim zdaniem za mocno troszkę zostały zarysowane, ale nie jest to jakiś wielki problem, dlatego chciałem to tylko aby zaznaczyć. Mamy tutaj oczywiście różne detale tego munduru, munduru feldmarszałka, wszystkie tutaj oznaczenia, baretki od oznaczeń i bodajże chyba krzyż żelazny, chociaż tutaj jest chyba i krzyż żelazny, i krzyż rycerski krzyża żelaznego. No ja tutaj, słuchajcie, nie orientuję się jakoś bardzo w tych niemieckich oznaczeniach, więc oczywiście poprawcie mnie, jeżeli się mylę, tak? Na twarzy taki tutaj właśnie charakterystyczny zarys twarzy tego Rommla, tutaj właśnie z troszkę innym tym wyrazem, takim bardziej krzyczącym, bym powiedział. Czapka oczywiście również nowa, taka zielona z oznaczeniami właśnie charakterystycznymi dla oficera takiej wyższej rangi. No i dodatkowo w dłoni pistolet parabellum i lornetka. Drugą figurką, druga figurka jest moim zdaniem, no troszkę bym powiedział zresztą tak samo jak ta pierwsza, troszkę taka niepasująca do tego zestawu, no ale dobra. Jest to, słuchajcie, żołnierz z oddziału propagandowego, bym to tak nazwał. On ma tutaj, słuchajcie, a świadczy o tym jeden dość ciekawy element, a mianowicie tutaj w tym miejscu na jego, na jego lewym ramieniu, tutaj bardziej przy nadgarstku bym powiedział, to oczywiście jest troszkę za nisko nadrukowane, ale jest tutaj, słuchajcie, taka opaska, którą właśnie nosili żołnierze z oddziałów propagandowych. Na tej opasce ona jest taka czarna bądź taka gra, granatowa i, on, i na niej jest, słuchajcie, napis Kriegsberichter. Tak przynajmniej mi się wydaje, tak sprawdzałem na internecie, że taki powinien napis tutaj być. No to jest oczywiście takie małe, że nie idzie w ogóle tego przeczytać. Nie wiem, co to jest dokładnie napisane, aczkolwiek no, domyślam się, że jest to po prostu napis taki po prostu Kriegsberichter, czyli po prostu korespondent wojenny, może bym to tak nazwał. Dodatkowo o tym świadczy oczywiście tutaj aparat, który on dostaje, no oczywiście taki bardziej nowoczesny, ale no wiadomo, tej Kobi nie ma takiego aparatu typowo dostosowanego właśnie do czasów takich wojennych, przedwojennych. Mundur tutaj standardowy, nie, nie różni się on tej większości od takiego zwykłego munduru żołnierza Wehrmachtu. Na twarzy oczywiście również taki nowy nadruk. No ja za tym nadrukiem nie za bardzo przepadam, ale fajnie, że jest tutaj nowy nadruk zamiast jakiegoś tam uśmieszka kolejnego. Na furażerce również nadruk to na duży plus.
Teraz mamy dwie figurki, które dostajemy również w edycji standardowej. Jest to dwóch mechaników i słuchajcie, i te figurki mi się podobają dużo bardziej. Te figurki mi się podobają dużo bardziej, ponieważ wcześniej takich figurek nie mieliśmy w ogóle praktycznie. Aha, jeszcze nie wspomniałem, tamte figurki mają dodatkowo jeszcze zadrukowane wysokie buty, natomiast tych dwóch panów ma już takie nowe nóżki z wpinanymi butami. Tutaj mamy pierwszego tego pana bez koszulki, takiego typowego właśnie ubrudzonego, stereotypowego mechanika z nieśmiertelnikiem na twarzy, taki dość mocno, że tak powiem, niezadowolony wyraz twarzy. Być może tutaj pan właśnie coś sknocił przy S D K F Z, no ale dobra, to już odłóżmy ten humor na bok. W dłoni oczywiście taki klucz nastawny tego nowego wzoru. Na, na głowie furażerka zielona również z nadrukiem. Natomiast ostatnia tutaj figurka to jest kolejny mechanik. A właśnie ten, ten pan został podpisany jako mechanik wojskowy, natomiast ten pan jako mechanik cywilny. No on tutaj widać ma takie bardziej, yy, może ja mu tutaj zabiorę, a właśnie to, to jest też pewna nowość, ten kanister. Yy, on jest po raz pierwszy właśnie zadrukowany z takim białym krzyżem. Yy, i to, słuchajcie, oznacza, że to jest kanister z wodą. Yy, tak właśnie Niemcy oznaczali sobie te kanistry yy, takim właśnie białym krzyżem, że jest to kanister z wodą. Yy, no tutaj mamy taki bardziej widoczny yy, cywilny strój, taką właśnie koszulę roboczą yy, z zielonymi szelkami, yy, szare spodnie, czarne buty, oczywiście również nowe. No i taka główka, bym powiedział, no oczywiście z uśmiechem takim fajnym, natomiast już tym nowym. Natomiast ona, słuchajcie, jest taka niestandardowa, ponieważ ona jest, ona ma zadrukowane włosy, nie ma tego studa na, na czubku głowy. No słuchajcie, mi to rozwiązanie się średnio podoba, no. Zwłaszcza, że tutaj na tej główce są takie pewne niedoróbki, takie niedomalowania, między innymi właśnie tu, o tutaj w tym miejscu te włosy są takie niedomalowane i powstaje taka po prostu plama. E, no ja nie jestem fanem tego rozwiązania, no ale jak już jest, to niech będzie. E, no dobrze, teraz już e, przechodzimy do naszego modelu. Ja go tutaj e, przyniosę. Mamy S D K F Z naszego dwieście pięćdziesiąt jeden Ausf A. E, wreszcie wyczekiwany przeze mnie oczywiście model. Jestem wielkim fanem tych transporterów opancerzonych, zarówno niemieckich, jak i innych nacji. W swojej kolekcji chyba posiadam praktycznie wszystkie transportery opancerzone, jakie tylko istnieją, istnieją w Cobi. Chyba, słuchajcie, tylko Sztumela mi brakuje, żeby mieć wszystkie, zarówno niemieckie, jak i amerykańskie. Także widać, że jest tutaj, jestem tutaj porządnym, że tak powiem, fanatykiem transporterów opancerzonych, od Cobi zwłaszcza. No dobrze. Zanim zaczniemy oglądać go, to tak szybko o samym pojeździe, jak chodzi o, o historię tego modelu. No to jest to, słuchajcie, kolejny klasyk w wydaniu Cobi. Pojazd, którego chyba nie trzeba jakoś specjalnie każdemu przedstawiać.
Był to, słuchajcie, no pierwszy tak naprawdę tego typu pojazd na świecie. Oczywiście wcześniej jakieś tam inne nacje, na przykład Francuzi czy Brytyjczycy, oczywiście eksperymentowali z zawieszeniem właśnie kołowo-gąsienicowym, natomiast Niemcy właśnie przodowali w tym, w projektowaniu tego typu pojazdów i oni właśnie zaprojektowali pierwszy tego typu nowoczesny pojazd, służący oczywiście do, na początku oczywiście do transportu piechoty, a później posiadający bardzo dużo różnych, bardzo mnogą ilość wersji, od miotaczy ognia, jakichś tam niszczycieli czołgów, artylerii samobieżnej, poprzez jakieś tam pojazdy dowodzenia, pojazdy ewakuacji medycznej. Ten pojazd po prostu służył dosłownie jako wszystko, rzecz biorąc. Słuchajcie, jeszcze jeżeli chodzi o ten nasz konkretny egzemplarz, to ostatnio dochodzę do wniosku, że Cobi coraz bardziej stara się poważnie traktować odniesienia historyczne w swoich modelach. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że numer rejestracyjny, który posiada ten pojazd, czyli trzysta trzydzieści sto pięć, to jest, słuchajcie, autentyczny numer. Ten pojazd, taki pojazd o tym numerze rejestracyjnym naprawdę istniał. I słuchajcie, dotarłem do informacji, że on walczył w kampanii francuskiej w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, w składzie którejś tam dywizji pancernej, już teraz dokładnie nie pamiętam. Aczkolwiek na pewno właśnie walczył w kampanii francuskiej. Dotarłem właśnie do jakichś tam renderów różnego typu, zdjęć, być może z jakichś książek historycznych, leksykonów tego typu. I to mi się bardzo, słuchajcie, podoba, że wreszcie te modele otrzymują jakiś konkretny kontekst i że możemy po prostu te modele sobie w jakiś sposób umieścić w jakimś, umieścić w jakimś okresie historycznym. To jest dla mnie bardzo, bardzo istotne i bardzo ważne. No dobrze, teraz już zaczniemy sobie omawiać ten pojazd, oglądać go tutaj sobie z każdej strony. No na pewno, jak już wspomniałem, model się zdecydowanie zmienił. Tutaj naprawdę konstrukcyjnie on został praktycznie zaprojektowany od zera. Może tutaj te burty ewentualnie troszkę zostały zainspirowane Sztumelem, aczkolwiek to też nie byłbym tego taki pewien. Dobrze, zaczniemy tutaj sobie od przodu. Od przodu mamy tutaj ten właśnie charakterystyczny, taki tutaj pokątowany, ten taki ścięty przód. Tutaj jest to troszkę tak moim zdaniem, no... Hmm, z czegoś mi tutaj brakuje w tym przodzie. Ja tutaj bym jeszcze umocował taką jedną kafelkę. Tutaj by było chyba jeden na pięć czy jeden na cztery, ponieważ tutaj jeszcze było takie właśnie zgrubienie tego pancerza, właśnie tutaj w tym czołowym miejscu. Dlatego tutaj troszkę zabrakło tego elementu, no ale to jest taka, słuchajcie, niedoróbka, którą możemy sobie sami poprawić. Oczywiście światła przednie, światła też w nowy sposób zamocowane, może ja to pokażę. Za pomocą takich, słuchajcie, naprawdę bardzo, bardzo drobniutkich wałeczków i one są wciśnięte w ten taki klocek o podstawie jeden na jeden z tym takim uchem od łańcucha, nazwijmy to. E, oczywiście ta tablica rejestracyjna, o której wspomniałem, e, zderzak też bardzo fajnie zrobiony.
Tutaj na górze mamy pierwszy nadruk. A właśnie, a propos tego klocka. Ja też wspomnę tutaj o pierwszej takiej, poza oczywiście brakującym elementem, pierwszej chyba takiej jedynej wadzie tego, tego zestawu, a mianowicie po raz kolejny powraca moim zdaniem do Cobi problem takiego wahania w odcieniach kolorów. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że modele na przykład jak ten, ten model jest jednolicie grafitowy, on jest tylko w jednym kolorze i w tym modelu, słuchajcie, występują takie wahania odcienia tego, odcienia tego grafitu. W sensie ja tutaj na przykład wyraźnie widzę, że ten klocek nadrukowany, on jest na przykład ciemniejszy niż ten tutaj obok. I to jest, słuchajcie, dla mnie naprawdę duży problem. Ja tego nie lubię i naprawdę moim zdaniem powinno to zostać poprawione. Jeżeli chodzi o ten nadruk, to mamy tutaj, chyba to jest bodajże chyba korek od chłodnicy. Od chłodnicy silnika. Teraz przejdziemy sobie tutaj na bok. Na bok. Na początku zajrzymy tutaj sobie od przodu. Oczywiście widać tutaj te wszystkie bardzo ładnie już tutaj zamaskowane te wszystkie otwory, jakieś tam dziury. Wszystko to jest tam ładnie pozakrywane i bardzo, bardzo mnie to cieszy. Tutaj mamy chyba, to jest, słuchajcie, chyba wydech spalin z silnika. Właśnie tutaj tak wyprowadzony na bok, taki przerdzewiały z tych takich brązowych klocków zrobiony. Oczywiście trakcję kołowo-gąsienicową. Szkoda, słuchajcie, że nie wciśnięto tutaj jak na przykład w half-tracku M trzy. Szkoda, że nie wciśnięto tutaj tego właśnie mechanizmu skrętnych kół. W poprzednim S D K F Z to było, pamiętam. Szkoda, że tutaj tego właśnie nie, nie zdecydowali się projektanci odwzorować. Oczywiście mamy tutaj trakcję gąsienicową. To jest, słuchajcie, już zrobione chyba od niepamiętnych czasów w ten sam sposób, ale po raz pierwszy ten transporter jest na jednostudowych gąsienicach, czyli na wreszcie na gąsienicach, na których powinien się znaleźć. On się, słuchajcie, kula bez żadnego problemu, naprawdę bardzo, bardzo fajnie tutaj oczywiście zademonstruję. Bardzo fajnie to jeździ, nie ma tutaj żadnego problemu z tym. Jeżeli chodzi o burtę, no to oczywiście mamy tutaj ten taki charakterystycznie ścięty pancerz. Oczywiście krzyże belkowe, wizjery dla załogantów i dla żołnierzy desantu, łopata i bardzo ciekawy jeszcze jeden detal, a mianowicie taki, słuchajcie, schowek ukryty właśnie w tej burcie kadłuba. Dokładnie takie schowki właśnie tam tutaj istniały w tym S D K F Z-cie. Na jakieś tam drobne wyposażenie, na części zapasowe i tak dalej, i tak dalej. Tutaj dostajemy, ja do tych skrzynek wsadziłem tutaj akurat łom i zapasowe ogniwa gąsienicy. Ja tutaj spróbuję to zamknąć, może to będzie mi się tutaj trzymać. O, trzyma to się ładnie, tutaj nie odpada nic, także tak najbardziej na duży plus. I przechodzimy do kolejnej, moim zdaniem, no już teraz takiej mniejszej, nazwijmy to wady, A mianowicie do tych drzwi. No słuchajcie, one same w sobie się bardzo fajnie otwierają, to naprawdę spoko działa. Tutaj możemy sobie te drzwi bardzo ładnie rozsunąć, yy, dla właśnie tej, yy, żeby zobaczyć przestrzeń dla żołnierzy desantu. Aczkolwiek gorzej już jest, słuchajcie, z zamykaniem tych drzwi. One się, słuchajcie, one jakieś takie dziwnie pokrzywione są, jakieś takie po prostu, no, nie domykają się, taka szczelina tutaj zostaje brzydka, no. No ja muszę, słuchajcie, odjąć za to punkt, no to jest tak po prostu taka niedoróbka dosyć mocna, mi to po prostu przeszkadza. Nie, nie lubię takich rzeczy, nie lubię takich niedoróbek po prostu. E, no ale cóż, no po prostu no, no, ocena tego modelu nie będzie chyba za, zbyt wysoka w moich oczach, no ale no, no niestety po prostu, jeżeli muszę odjąć punkt, no to muszę. E, oczywiście mam dwie tablice rejestracyjne, e, lampki tylne czerwone e, i hak holowniczy. Możemy tu sobie podpiąć jakieś na przykład działo e, albo przyczepę. E, bardzo fajnie do tego modelu będzie pasował ten taki e, starszy Pak czterdzieści, e, ten taki właśnie edycja ta taka pośrednia, bym powiedział. Już na tych nowych kołach, tam edycja chyba dwa tysiące dziewiętnaście tego Paka czterdzieści. Jak chodzi o drugi bok, no to mamy tutaj praktycznie to samo, tylko zamiast łopaty mamy Oskard, a w tym drugim schowku mamy, ja tu umieściłem taki przewód, taką linę holowniczą, coś tego typu. Także teraz zamkniemy sobie to. O, teraz jest, myślę, ok chyba. Chyba to nam się tutaj wszystko domknęło, domknęło się. Teraz przejdziemy sobie tutaj do przedziału transportowego. Przedział transportowy skromnie, ale naprawdę jest ok. Nie ma tutaj żadnych większych zastrzeżeń. Ławeczki dla żołnierzy to jak najbardziej na duży plus. Jeszcze tutaj sobie zobaczymy to z drugiej strony. Tak to się prezentuje. Oczywiście dwa R K M-y M G trzydzieści cztery zamocowane właśnie tutaj na, nie dość, że one mają takie właśnie tutaj ruchome obsady, to jeszcze one same tutaj właśnie mogą się obracać góra, dół, prawo, lewo. Oczywiście i z przodu, i z tyłu mamy T K M-y zamontowane. Jeszcze sobie zajrzymy tutaj od, od wewnątrz. Tutaj no, no stanowisko kierowcy, no to słuchajcie, jest strasznie tam biednie, naprawdę. Jest tylko i wyłącznie kierownica, no, no można było tam, myślę, wygospodarować troszkę więcej miejsca na to i coś tam jeszcze wcisnąć, no ale no dobra, już tam po prostu nie będę tak tutaj męczył tego S D K F Z-a, już aż takich bardzo dużych szczegółów tutaj się nie będę czepiał, bo myślę, że i tak tutaj już wystarczająco go mocno y, skarciłem, że tak powiem, w tej recenzji. No dobrze, teraz będzie, teraz sobie tego y, szybko podsumujemy.
A zatem teraz już tak szybko podsumowując, no bardzo mocno tutaj zjechałem, że tak powiem, tego S D K F Z. No ale słuchajcie, no to są problemy, które nie mogę ich pominąć, tak, no takie rzeczy jak brakujące elementy, o których tam wspomniałem na początku, czy te tutaj właśnie wahania w kolorze, no to słuchajcie, no to są dość poważne problemy, mi to się bardzo nie podoba. Ja przykuwam dużą uwagę do szczegółów i naprawdę, no, no po prostu dla mnie to jest poważny problem, tak. Ostateczna ocena tego modelu, jak chodzi o punktację, no to będzie to coś w okolicach siedmiu na dziesięć. Samego modelu, natomiast edycji limitowanej edycja, po, po, ocena będzie, podejrzewam, jeszcze niższa. Tutaj bym dał coś w okolicach szóstki, ponieważ ten model, no trzeba to powiedzieć wprost, po prostu ilość dodatków, które tutaj dostajemy, no jest po prostu nieadekwatna do ceny tego modelu. Model na oficjalnej stronie Cobi kosztuje, słuchajcie, dwieście sześćdziesiąt złotych. To jest naprawdę bardzo duża kwota, jak na ilość tutaj dodatków, które dostajemy. Są tu raptem jakieś takie nieistotne rzeczy typu plakietka czy, czy certyfikat, raptem dwie figurki i dwa takie jakieś, no takie małe dosyć dodatki, no. Także osobiście edycji limitowanej raczej nikomu bym nie polecił, no chyba że ktoś naprawdę jest jakimś takim bardzo zapaleńcem dużym jak ja na przykład. Ja bardzo lubię te transportery, jak już wspomniałem wcześniej, to sobie kupiłem edycję limitowaną tego modelu. Aczkolwiek żadnemu takiemu zwykłemu, że tak powiem, zjadaczowi plastikowych klocków nikomu bym temu modelu nie polecił raczej. Polecam natomiast edycję standardową, w której mamy te dwie fajne figurki mechaników. Na sam model w żaden taki radykalny sposób się nie różni. Zatem ostateczna ocena tego modelu to będzie siedem na dziesięć. No i moja serdeczna rekomendacja do kupienia edycji standardowej. W tej recenzji będzie to już wszystko. W następnym odcinku myślę zabiorę się za któryś z trzypaków najnowszych. Myślę, że zaczniemy sobie chronologicznie, czyli od niemieckiej piechoty elitarnej. W tym materiale będzie to już wszystko. Ja się z Wami żegnam, pozdrawiam, cześć!